Witam na moim kanale. Dzisiaj gnocchi alla romana, to znaczy kluski rzymskie z Rzymu. To są takie kluski bardzo proste, na bazie semoliny. Może być semolina do pizzy albo do makaronu. Ta makaronowa jest grubo mielona, ta do pizzy jest trochę drobniej mielona. To jest bardzo, bardzo prosty przepis. Zaczynamy i widzimy się na końcu filmu. Do garnka wszystko na zimno. Mleko, semolina, to jest mąka grubo mielona z pszenicy durum, masło i sól. Sól do smaku, szczyptę, dużą szczyptę. Zaczynamy mieszać i grzejemy na wolnym ogniu, średnio, średni, wolny, powoli, powoli. Ciągle mieszamy, aż otrzymamy taką konsystencję. Teraz poczekamy, aż trochę ostygnie, nie do końca, i będziemy działać dalej. Papier do pieczenia i pakujemy nasze, nie wiem jak to nazwać, ciasto. Pakujemy w ten sposób, tak jak cukier, cukierek, cukiereczek, duży cukierek. Do lodówki na parę godzin, nawet sześć, osiem. I po paru godzinach działamy dalej. Możecie robić wieczorem i na drugi dzień przygotować te kluski. Możecie trochę później, nawet <laughs> po dwóch dniach, nie ma znaczenia. Ok, kroimy co dwa centymetry, tak mniej więcej. Teraz papier do pieczenia, tak, trochę oliwy, trochę mleka, śmietanki. Ja wolę mniej tłuszczu ostatnio. Troszeczkę soli. Układamy nasze gnocchi, kluski i trochę masła na wierzchu i ser tarty. Ja mam swój ser domowej roboty, dojrzewający pięć miesięcy. Ci, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że ja robię dużo serów, ale może być Pieczemy, zawsze zależy od piekarnika, ale tak mniej więcej sto dziewięćdziesiąt stopni przez piętnaście minut, a później pięć minut w trybie grillu. I gnocchi alla romana, kluski rzymskie, gotowe. Pachną niesamowicie. Mam nadzieję, że ten krótki film się spodobał. Nie ma degustacji, nie będzie i od jakiegoś czasu nie ma degustacji, z tego powodu, że nie lubię jeść przed kamerką. Jedzenie jeść to przyjemność, a po prostu przed kamerką nie czuję tej przyjemności. Przypominam subskrybować kanał i kliknąć na dzwoneczku, jeśli chcecie zobaczyć moje następne filmy. No i widzimy się niedługo.